To była taka cienka książka Bernarda Tapie. Jak starałem się przypomnieć, to myślałem, że to była książka Moje życie. Bernard Tapie, Moje życie. Nie, nie, to nie jest Bernard Tapie, Moje życie, to jest Wygrać. On opowiada o swoich przejściach, swojej karierze, a w owym czasie, jak czytałem tę książkę, to Bernard Tapie był no, jednym z numerów na podium europejskim. Posiadał zespół Olympique Marsylia, która była numerem 1 w lidze mistrzów, a posiadał takie firmy jak Adidas, a nie wiem, firmę, która robiła telewizory i tak dalej, i tak dalej. Tuz, po prostu tuz biznesowy. No i ta książka mnie bardzo zainspirowała i wiedziałem, że będę chciał w przyszłości reorganizować. No, to już wtedy wiedziałem, że to jest dokładnie to, co chcę robić. No i czy ja ją zaprojektowałem, tą karierę? Nie wiem, no wtedy to był 80 bodajże 7 rok, czy tam <laughs> to jeszcze byliśmy w innej epoce.
No tak.
Młodzież może nie do końca to znać, natomiast
Zmiany dopiero po 89.